Dzień dobry, nazywam się Jarosław Wodziński i jestem dyrektorem w firmie Elem Power Opole. Działamy w branży bardzo długo i na terenie całego kraju. Warto nam zaufać i można ze mną negocjować ceny. Przyjadę na wizję lokalną i dobiorę odpowiedni produkt. Reprezentowana przez nas firma pramaq jest wiodącym producentem w Europie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na nasze strony internetowe.
Nazywam się Damian Reszka. W firmie Elem Power Opole jestem szefem marketingu. Agregaty stacjonarne firmy pramaq występują w wersjach otwartych i wyciszonych. Zapraszamy.
Nazywam się Mariusz Kotwica. Pracuję w firmie Elem Power Opole. Agregaty prądotwórcze sprzedaję od piętnastu lat. Firma pramaq posiada w swoim asortymencie agregaty w wersji wyciszonej, otwartej, a także na podwoziu jezdnym.
Nazywam się Andrzej Pachołek. Pracuję w firmie Elem Power Opole. Jestem szefem serwisu. Posiadamy pięć aut serwisowych i obsługujemy całą Polskę. Na nas zawsze możesz liczyć.
Dzień dobry, nazywam się Jolanta Szymańska. Sprzedażą agregatów w firmie Elem Power Opole zajmuję się dwadzieścia lat. W ofercie firmy pramaq pojawiła się nowa linia P M V, agregaty w świetnej cenie, bardzo dobrej jakości.
Nasza firma działa w branży bardzo długo i na terenie całego kraju. Warto nam zaufać.